Misiek, nie działa klamka. Działa, nie mogę otworzyć drzwi.
Co, co nie działa? Jak to nie działa?
No nie działa, nie mogę otworzyć drzwi.
Kurwa, zjebałaś, tak?
Ja? No nie działa.
Kurwa mać! Jeszcze mi kurwa klamki trzeba było, żeby się kurwa zjebała. Idź mi stąd! Tylko wypierdalaj mi stąd!
Co?
O! O, proszę.
No.
Proszę.
Dziękuję, jakiś ciebie dżentelmen. Po dwudziestu latach wreszcie mi otworzyłeś drzwi. No. No zamykaj, zamykaj, bo zimno. Dawaj.
Motherfucker gentleman.